Są wśród nas ludzie lękliwi, ale nie tak chorobowo, tylko tak zwyczajnie. Po prostu ostrożni. Tacy, którzy po obejrzeniu filmu grozy śpią przy zapalonym świetle. Idąc samotnie, oglądają się za siebie. Silnie reagują na głośne dźwięki. Tacy, którzy wychodząc z domu, zawsze rozmawiają z kimś przez telefon. Tak na wszelki wypadek. Ironią losu, nawet ktoś taki może nie ustrzec się od tragedii. Wtorek, dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące szóstego roku. Irytujący dźwięk budzika wyrywa Jennifer ze snu. Jest nad wyraz zmęczona. Ma za sobą aktywny i dość wyczerpujący weekend. Pospałaby jeszcze, ale wie, że rankiem każda sekunda jest na wagę złota. A dziś wyjątkowo nie może się spóźnić do pracy. O dziewiątej ma ważne spotkanie. Jest analitykiem finansowym w prestiżowym Central Florida Investment Timeshare Company, a sam dojazd do firmy zajmuje jej aż dwadzieścia minut samochodem. I to tylko wtedy, gdy nie natrafi na korki. Jennifer nieco niechętnie podnosi się więc z łóżka i nawet nie próbuje go ścielić. Zamiast tego wyciąga z szafy kilka outfitów, które niedbale rzuca na pościel. Wybiera jeden. Będzie pasował do moich nowych wężowych butów od Nine West, myśli, i przykłada go do sylwetki, przeglądając się w sypialnianym lustrze. Wygląda nieźle, nawet mimo lekkiego niewyspania. Półdługie blond włosy są może w lekkim nieładzie, ale zaraz to naprawi. Wystarczy szybkie mycie i suszenie na szczotce. Jej zielone oczy błyszczą, a szeroki, iście hollywoodzki uśmiech odkrywa równe, białe zęby. Nie da się ukryć, że jest atrakcyjna i doskonale wie, że podoba się facetom. Ma dwadzieścia cztery lata. W maju skończy ćwierć wieku. Nawet nie wie, kiedy to minęło. Urodziła się w New Jersey, ale będąc jeszcze małą dziewczynką, przeprowadziła się z rodzicami do Bradenton na Florydzie. W Tampie chodziła do szkoły, a po jej ukończeniu zdecydowała się na studia finansowe w odległym o około sto osiemdziesiąt osiem kilometrów Orlando. Daleko, ale wciąż możliwie blisko, by utrzymywać stały kontakt z rodziną. Dlatego też otrzymując dobrze płatną pracę i awansując aż trzy razy w ciągu ostatniego roku, postanowiła w Orlando zostać na stałe.
Dwa miesiące temu wprowadziła się do swojego własnego, wymarzonego mieszkanka ulokowanego na drugim piętrze budynku, będącego częścią kompleksu apartamentowców Mosaic at Millenia. Zbierała na niego może niedługo, ale za to bardzo intensywnie, odrzucając przy tym oferowaną pomoc finansową od rodziny. Urządzenie go wymaga jeszcze czasu, ale wszystko jest na dobrej drodze. Lokum jest prawie perfekcyjne. Jest jednak coś, co Jennifer przeszkadza. I to nawet bardzo. Osiedle, na które wprowadziła się w listopadzie dwa tysiące piątego roku, nie było całkiem nowe. Miało około dwa lata. Wybudowano je z myślą o wynajmie, ale w ostatnim czasie, mniej więcej wtedy, gdy Jen dokonywała zakupu, zmieniono koncepcję. Ogromne apartamenty zdecydowano się podzielić na mniejsze mieszkania i sprzedać, przez co wymagały renowacji. Integralnym elementem codziennego życia lokalnych mieszkańców stali się więc wszechobecni robotnicy, którzy brudni od farb malowali ściany, kładli nowe panele i dywany, wymieniali drzwi czy okna. Niby nic, ale jednak. Niektórzy z budowlańców okazali się być nieco nachalni, żeby nie powiedzieć niegrzeczni i niewychowani. Za każdym razem, gdy Jen próbowała dostać się z domu na parking, witały ją prostackie pogwizdywania i nawoływania. Budziło to w dziewczynie oczywisty dyskomfort. Kilka razy wspomniała nawet o nim bliskim. Dziewczyna aż się wykrzywia na samą myśl, że dzisiaj znowu będzie musiała koło nich przechodzić. Z zadumy wyrywa ją dzwonek sygnalizujący koniec drzemki. Ospałym krokiem z sypialni kieruje się więc w stronę łazienki. Bierze szybki prysznic i robi delikatny, codzienny makijaż. Po kilkunastu minutach jest już gotowa, by rozpocząć dzień. W biegu chwyta kawałek bułki i jabłko, zostawiając przy tym trochę bałaganu. Opuszcza mieszkanie i zamyka za sobą drzwi na klucz. Mieszkanie pozostaje w nieładzie, bo Jennifer do domu nie wraca. W tym roku minęło czternaście lat od jej zaginięcia. Ale wróćmy jeszcze do dwudziestego czwartego stycznia dwa tysiące szóstego roku. Ponad trzysta trzydzieści pięć kilometrów dalej, w Fort Lauderdale, rzut beretem od Hollywood. Mniej więcej w tym samym czasie, w którym Jennifer szykuje się do pracy. Budzi się Robert. Spogląda na zegarek. No tak, jak zwykle jest już spóźniony. Jak poparzony wyskakuje z ciepłego jeszcze łóżka i pośpiesznie zakłada to, co ma akurat pod ręką. O dziewiątej ma ważne spotkanie i musi na nie dotrzeć na czas. Już wychodząc sprawdza swój telefon. Dziwi się, bo Jennifer powinna już dzwonić. Zawsze daje jakiś znak, zanim dojedzie do pracy. Nie tylko po to, by się przywitać, ale także po to, by upewnić się, że wstał. Notoryczne spóźnialstwo było cechą charakterystyczną Roba.
Są w związku od roku. Poznali się przypadkiem w jednym z barów w Orlando, gdzie Rob przyjechał z kolegą na targi. Wieczorem, by się trochę rozerwać, udali się do baru. Tam zobaczył Jen. Piękną, roześmianą blondynkę, w której niemal z miejsca się zakochał. Znajomość bardzo szybko przerodziła się w coś poważnego, a między nimi pojawiła się silna więź, która mimo dzielących ich kilometrów pozwala utrzymywać ten związek w nie najgorszej kondycji. Widywali się tak często, jak tylko mogli. Ostatni raz jeszcze wczoraj rano. Obydwoje uwielbiali przygody i spontaniczne wyjazdy. To też miniony weekend, tak jak wiele innych, postanowili spędzić z dala od domu. Tym razem ich wybór padł na malowniczą wyspę Santa Cruz na Karaibach. Z Santa Cruz wrócili w niedzielę, ale nadchodzącą noc Jennifer spędziła u Roba. Opuściła go wczesnym rankiem w poniedziałek i pojechała bezpośrednio do swojej firmy w Ocoee. Wieczorem zadzwoniła, by powiedzieć dobranoc, tak jak robiła to zawsze. Równie zawsze wysyłała choćby krótkiego es em es a przed porannym wyjściem do pracy. Już będąc w samochodzie, Rob wybiera numer Jennifer. W słuchawce zamiast znajomego głosu słyszy jednak pocztę głosową. Ponowne połączenie, które wykonuje już po meetingu, przynosi ten sam rezultat. Rob przypomina sobie wtedy, że dziewczyna przebąkiwała coś o jakimś ważnym zebraniu. Być może to dlatego nie może do niego zadzwonić. Chwilę po jedenastej mężczyzna zauważa, że jego telefon wibruje. Na ekranie zamiast imienia ukochanej widzi imię jej ojca. Słyszy, że dziewczyna nie pojawiła się dziś w pracy, a miała bardzo ważne firmowe spotkanie. Pracownicy zakładu uznali, że olewanie obowiązków nie leży w naturze dwudziestoczterolatki i skoro nie przyszła do pracy, musiało stać się coś złego. Dlatego zadzwonili do rodziców. Wiadomość zbija Roba nieco z tropu. Jennifer nie miała żadnych planów na dziś, a przynajmniej takich, o których było mu wiadomo. Po pracy zamierzała od razu wrócić do siebie, by nadrobić zaległości w emitowanych przez weekend serialach. Podobnego zdania są rodzice i brat Jennifer, którzy już kilka minut po zakończeniu rozmowy wsiadają w samochód i jadą w kierunku Orlando. Połączenia do Jen przechodzą od razu do poczty głosowej, a es em esy pozostają bez odpowiedzi. Zdenerwowana matka drżącymi rękami wybiera numer zarządcy kompleksu, w którym mieszkanie jakiś czas temu zakupiła jej córka. Wyjaśnia, że dwudziestoczterolatka z jakiegoś powodu nie pojawiła się w pracy. Nie odbiera również telefonu. Błaga, by ktoś z pracowników sprawdził, czy czarny Chevrolet Malibu, rocznik dwa tysiące cztery, stoi na parkingu. I jeśli to możliwe, by ktoś udał się do jej mieszkania, bo być może Jen potrzebuje pomocy. Samochodu nie ma, a mieszkanie jest puste.
Przerażona matka natychmiast informuje o zaginięciu policję. Musiało stać się coś złego. Jennifer się tak nie zachowuje. Jest dojrzała i odpowiedzialna. Nie naraziłaby swoich bliskich na niepotrzebny stres. Tym bardziej, że całą rodzinę łączy niepisana zasada, by informować się o wszystkich, nawet najdrobniejszych rzeczach. Bardzo dbają o swoje bezpieczeństwo od czasu, gdy napad na ich dom w New Jersey zmusił ich do wyprowadzki na Florydę. Policja, jak można się spodziewać, nie traktuje zgłoszenia priorytetowo. Dziewczyna jest przecież dorosła i mogła wyjechać, nie informując o tym swoich bliskich. Trzeba czekać dwadzieścia cztery godziny. Rodzina jednak czekać nie zamierza. Między piętnastą a piętnastą piętnaście dociera na miejsce. Chwilę później zjawia się Rob. Wspólnie podejmują decyzję o przeszukaniu domu. Ten wygląda normalnie. Nie ma żadnych śladów włamania. Żadnych przesłanek świadczących o tym, że mogło dojść do walki. W mieszkaniu panuje względny porządek. Może tylko na blacie kuchennym znajduje się zbyt dużo niepotrzebnych przedmiotów, z których część już dawno powinna była znaleźć się w śmietniku, a niepościelone łóżko w sypialni wygląda nieco żałośnie. Ale Jennifer nigdy nie była zbyt pedantyczna i przyzwyczaiła swoich bliskich do takich obrazków. W łazience na umywalce wisi mokry jeszcze ręcznik. W brodziku wciąż jest woda. Butelki szamponu i odżywki do włosów pokrywa warstewka piany. Kosmetyki i inne przedmioty codziennego użytku leżą na blacie. Piżama na podłodze. Najwyraźniej Jen przygotowywała się do pracy. Wyszła, zamknęła za sobą drzwi, wsiadła do samochodu, bo nie ma go na parkingu, i odjechała. Tylko gdzie, skoro do firmy nie dotarła? Bagaż, który miała ze sobą w Santa Cruz, stoi jeszcze w korytarzu. Brakuje tylko rzeczy bardzo osobistych. Telefonu komórkowego, iPoda, kluczy, teczki i torebki. A więc tego, co, jak możemy mniemać, Jennifer zwykle brała ze sobą do pracy. Jeszcze tego samego dnia najbliżsi przygotowują ulotki. Rozwieszają plakaty z wizerunkiem uśmiechniętej dwudziestoczterolatki. Pytają mieszkańców o to, kiedy ostatni raz widzieli samochód Jen. Wieczorem około dziewiętnastej na Mosaic at Millenia pojawia się detektyw. Po niedługim czasie wiadomo już, że Jennifer ostatni raz widziano w poniedziałek dwudziestego trzeciego stycznia, około godziny osiemnastej, gdy wychodziła z pracy. Była w stałym kontakcie z rodzicami przez cały dzień. Rano rozmawiała z mamą. Kwadrans po osiemnastej zadzwoniła do ojca, a następnie do młodszego brata Logana, który podczas weekendu przebywał w jej domu.
Jego kolega zostawił u niej telefon, więc poprosił Jen o wysłanie go pocztą. Obiecała, że zrobi to jutro. O dwudziestej pierwszej pięćdziesiąt siedem Jennifer znowu wykonała telefon. Tym razem do Roberta, swojego chłopaka. W trakcie tej rozmowy trochę się posprzeczali. Jen chciała zapewnień o dozgonnej miłości. Sprawiała wrażenie nieco sfrustrowanej i smutnej. Nie było to jednak nic nietypowego. Zwykła kłótnia kochanków, będących ze sobą w relacji na odległość. Po mile spędzonym czasie znowu musieli się rozstać. Rozmowa szybko zeszła na przyjemniejsze tory i spać położyli się w zgodzie. Rodzina nie ma wątpliwości. Nie ma więc opcji, by Jen mogła chcieć sobie coś zrobić lub uciec przez taką głupotę. Ale Rob ma do powiedzenia detektywowi coś jeszcze. W trakcie ich rozmowy ktoś zapukał do drzwi. Dziewczyna zawsze była ostrożna. Raczej nie miała wrogów. Zamykała drzwi na klucz i nigdy nie otwierała ich obcym. Tak było i tym razem. Choć domyślała się, że to sąsiad, zdecydowała się nie otwierać. Nie chciała się narażać, bo wiedziała, że jest w domu sama. Czy nocny gość mógł mieć coś wspólnego z zaginięciem? Nie wiadomo. Mokry ręcznik i woda w brodziku dają raczej śledczym podstawy, by sądzić, że Jen była w swoim mieszkaniu jeszcze rankiem dwudziestego czwartego stycznia. Wyszykowała się do pracy. Wyszła i zamknęła za sobą drzwi. Tyle wiadomo na pewno. Następnego dnia rozpoczynają się poszukiwania na ogromną, nieznaną jeszcze w tej okolicy skalę. Funkcjonariusze pieszo i konno zapamiętale sprawdzają teren całego osiedla. Samochodami objeżdżają wszystkie miejsca, które dziewczyna mogła mijać w drodze do pracy. Następnego dnia jest jeszcze więcej zamieszania. Mozaikat Milenia bardziej niż spokojne osiedle przypomina już raczej scenę z filmu akcji. Wszędzie aż roi się od oznakowanych pojazdów. Wkrótce kładów, a nawet helikoptera, który patroluje teren z góry. Pobliskie jeziora penetrują łodzie poszukiwawcze i grupa nurków. I nic. Wszystko na nic. Ostatnią deską ratunku pozostaje poinformować o zdarzeniu lokalne media. Jak okaże się później, jest to doskonałe posunięcie jej bliskich, bo to od nich wychodzi inicjatywa. Dzięki upublicznieniu tablic rejestracyjnych samochodu Jennifer, już następnego dnia, dwudziestego szóstego stycznia o ósmej dziesięć na policję zgłasza się mężczyzna. Mówi, że mieszka w okolicy Huntington on the Green i jest przekonany, że samochód zaginionej stoi naprzeciwko jego domu. Zainteresowani tą informacją policjanci natychmiast udają się pod wskazany adres, zaledwie półtora kilometra od domu Jennifer. Informator miał rację. Porzucone auto niewątpliwie należy do zaginionej. Mają już jakiś trop. Jeszcze gdyby tylko udało się dowiedzieć, kto je tu zostawił.
Na całe szczęście dla wszystkich pragnących uzyskać odpowiedź na to pytanie, już po kilku godzinach w ręce służb trafiają nagrania z sąsiedzkiego monitoringu. Potencjalny sprawca jest na wyciągnięcie ręki. Zapis obejmuje kilkaset zdjęć, robionych jedno po drugim w trzysekundowych odstępach czasu. Podekscytowani policjanci przeglądają materiał z dnia, w którym zaginęła Jennifer. Po kilku chwilach mają już to, czego chcieli. Około południa na parkingu pojawia się czarny samochód. Monitoring uchwyca, jak po około trzydziestu sekundach wysiada z niego jakiś człowiek. Postać oddala się od samochodu wolnym, spokojnym krokiem, by następnie całkowicie zniknąć z zasięgu wzroku kamery. Trudno dostrzec cokolwiek więcej, bo kamerę od auta dzieli znaczna odległość. Można się spodziewać, że sprawa ustalenia, kim jest osoba na nagraniu, to tylko kwestia czasu. Nic bardziej mylnego. Jak na ironię, na każdym z ujęć twarz osobnika, będącego potencjalnym sprawcą lub kluczowym świadkiem, szczelnie zakrywają słupki ogrodzenia rozstawionego wokół sąsiadującego z ulicą kompleksu apartamentowców. Nawet maksymalne przybliżenie i poprawki nałożone na nie przez NASA nie są w stanie pomóc. Śledczy załamują ręce. Jakakolwiek identyfikacja wydaje się być niemożliwa. F B I, które na tym etapie już zdążyło zaangażować się w sprawę, ustala, że osoba może mierzyć od stu sześćdziesięciu do stu sześćdziesięciu pięciu centymetrów wzrostu. Trudno jednoznacznie stwierdzić, jaki ma kolor skóry, jaką ma płeć, nie mówiąc już nic o wieku. Przedmiotem dyskusji stają się więc włosy i strój osobnika. Zdaniem niektórych osoba na nagraniu ma włosy związane w kucyk. Inni wierzą, że ma na głowie kask, a jeszcze inni są przekonani, że nosi tak zwany mulet. Fryzurę popularną zwłaszcza w latach siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku, z włosami dłuższymi z tyłu, krótszymi z przodu i po bokach głowy. Ubranie przypomina uniform albo pracownika budowy, albo ochroniarza. Choć o człowieku z nagrania wiadomo właściwie nic. Jedno jest więcej niż pewne. Doskonale wie, gdzie jest poszukiwana od kilku dni dwudziestoczterolatka. Mniej więcej w tym samym czasie, w którym przeglądane są materiały wideo, na miejsce, w którym znaleziono samochód, przywieziony zostaje pies tropiący. Trop prowadzi do schodów na tyłach budynku Jennifer, kreując tym samym teorię, że zaraz po zaparkowaniu samochodu osoba z nagrania udała się w okolice jej mieszkania. Ale na tym ślad się urywa. Co ciekawe, w samochodzie Jennifer wciąż znajduje się cenny odtwarzacz D V D. Motywem w sprawie nie mógł być więc na pewno rabunek.
Wnętrze auta wygląda podejrzanie. Nie ma w nim właściwie żadnych śladów D N A. Tylko jeden odcisk palca, będący mieszanką potu i innych wydzielin ciała. I tylko jedno włókno. Tak jakby zostało dokładnie wyczyszczone. Czy została porwana? Firma Jennifer oferuje nagrodę w wysokości miliona dolarów za zwrócenie jej żywej do czwartego lipca. pięć tysięcy oferuje Central Florida Crime Line. Po jakimś czasie nagroda wzrasta do stu szesnastu tysięcy dolarów. Po pieniądze jednak nikt się nie zgłasza. Na ten moment śledczy mają związane ręce. Pozostaje skupić się na świadkach. Rodzice, brat i Rob wydają się nie mieć nic wspólnego z zaginięciem. Mają solidne alibi i szczerze kochają Jen. Zainteresowanie śledczych przykuwa natomiast były chłopak dwudziestoczterolatki, Matt. Chłopak wciąż pozostawał w bliskich relacjach z rodziną Jen. Kolegował się z jej bratem Loganem, a weekend poprzedzający zniknięcie spędził nawet w jej domu. W poniedziałek, dwudziestego trzeciego stycznia wieczorem również był blisko. W barze Blue Martini, po drugiej stronie ulicy, naprzeciwko Mosaic at Millenia. Możliwe, że to tylko przypadek, bo klub był dość popularny. Ale w towarzystwie jego znajomych mówiło się wtedy, że chłopak mimo upływu czasu wciąż nie pogodził się z rozstaniem i robił wszystko, by Jennifer do niego wróciła. Mieszkał też dość daleko od Blue Martini. W jego okolicy podobnych barów było wiele. Dlaczego więc wybrał się właśnie do niego? Czy to on pukał do drzwi jej domu? Był przecież pijany. Mógł poczekać i zapukać znowu, gdy ta skończy rozmawiać z Robertem. Może dziewczyna spojrzała przez Judasza i widząc, że to znajomy, który być może potrzebuje pomocy, wpuściła go do środka. Okazuje się jednak, że Matt nie jest aż tak zakochany w Jen, jak deklaruje jej rodzina. W tym czasie jest już w nowym związku, który już po roku zaowocuje ślubem. Ma też alibi na noc z poniedziałku na wtorek i poranek dnia następnego. Właściwie to nawet rodzina Jen odrzuca uczestnictwo Matta w intrydze. Mężczyzna chętnie współpracuje z policją. Z miejsca zgadza się na badanie wariografem, do którego jednak z jakiegoś względu nigdy nie dochodzi. O ile amant z przeszłości zostaje szybko skreślony z listy, jako że ma betonowe alibi, to wzrok przyciąga pewien pracownik firmy, w której zatrudniona była Jennifer. Z zabezpieczonych danych z jej komputera wynika, że dziewczyna miała w pracy adoratora. Chłopak, mimo że żonaty, był nią bardzo, wręcz niezdrowo zainteresowany. Jen jednak cierpliwie i z klasą odrzucała jego awanse, twierdząc, że związki w pracy nie są najlepszym pomysłem, a ona przecież ma już chłopaka. Niezrażony mężczyzna wciąż pisał do niej maile i próbował zdobyć zaufanie. Gdy dowiedział się, że wybiera się z Robem na Santa Cruz, był wściekły. Swoje niezadowolenie wyraził w wiadomości, na którą Jen odpisała przekornie i chyba lekko złośliwie, że bawi się świetnie i nie ma ochoty wracać.
Czyżby zranione ego chciało zemsty? Jego alibi śmierdziało. We wtorek dwudziestego czwartego stycznia pojawił się w pracy spóźniony, dopiero koło południa. Na swoje usprawiedliwienie podał, że to dlatego, że dostał mandat, ale nie zostało to nigdy sprawdzone. Jakby tego było mało, następnego dnia w pracy rozmawiał na temat Jen z innymi pracownikami. Jednemu z nich, Adamowi, miał powiedzieć, że jego zdaniem pewnie zjadły ją już aligatory. Co ciekawe, tenże Adam w dwa tysiące dziesiątym roku złoży skargę na firmowego amanta. Zezna, że ten nękał go za to, że przekazał tę informację F B I. Mimo wszystkich tych rewelacji nie ma żadnych podstaw, by postawić mu zarzuty i również on zostaje usunięty z listy podejrzanych. Skoro nikt ze znajomych, to może ktoś obcy. W dwa tysiące dziewiątym roku, a więc trzy lata po zaginięciu, policja w końcu wpada na trop. Od kilku tygodni realizuje nową metodę i pokazuje nagranie z monitoringu byłym pracownikom kompleksu. Jedna z pokojówek, oglądając wideo, wyznaje, że człowiek na nagraniu wygląda zupełnie jak Chino. Ma taką samą fryzurę, ubiór i chód jak on. Okazuje się, że Chino to imię mężczyzny, który był konserwatorem na Mosaic at Millenia, w czasie gdy mieszkała na nim Jen. Na tydzień przed jej zaginięciem coś nawet u niej naprawiał. Informacja budzi duże emocje, bo anonimowy telefon, który Central Florida Crime Line otrzymał już na początku śledztwa w dwa tysiące szóstym roku, wspomniał coś o jakimś tajemniczym Chino. Mężczyzna znajduje się szybko, bo odsiaduje właśnie wyrok w więzieniu. W trakcie przesłuchania mówi, że rzeczywiście kojarzy Jennifer. Pamięta, że to była miła dziewczyna, że wpuściła go do mieszkania, a po skończeniu prac poleciła jemu i jego koledze zamknąć za sobą drzwi. Rodzina uważa, że niemożliwe, by z ust Jennifer padło takie sformułowanie. Na pewno sama zamknęłaby za nim drzwi i przekręciła klucz. Albo źle ją zrozumiał, albo kłamał. Jego prawdomówność potwierdziło badanie wariografem. Chino okazał się być tylko kolejnym ślepym tropem. Śledczym nie pozostaje więc nic innego, jak tylko zwrócić się w kierunku wspomnianych już wielokrotnie robotników. Może nie Chino, ale ktoś z jego kolegów. Nagranie uchwyciło przecież osobę, która mogła być jednym z nich. Lokalni budowlańcy zwykle mieszkali w lokalach, które remontowali, a w czasie, gdy zaginęła dwudziestoczterolatka, około dziesięciu mężczyzn zajmowało jedno z mieszkań naprzeciwko jej domu, po drugiej stronie ulicy. Nie mówili po angielsku. Ciągle się wymieniali. Wielu pracowało na budowie przez agencję, tylko przez jeden dzień. Niektórzy w ogóle nie byli udokumentowani. Co najsmutniejsze, wszyscy zniknęli zaraz po zaginięciu Jennifer i nie było mowy, by z nimi porozmawiać. Dziewczyna autentycznie się tych robotników bała i wielokrotnie mówiła o tym głośno.
Któregoś dnia mieli malować w jej mieszkaniu ściany, nie chcąc, by przebywali w nim bez nadzoru. W trakcie firmowej przerwy na lunch przyjechała otworzyć im drzwi. Mając z tyłu głowy natrętne gwizdy i nagabywania, by poczuć się trochę bezpieczniej, zadzwoniła do ojca. Mężczyzna wspomina, że słyszał, że robotnicy mieli problem z językiem, a Jennifer nie mogła się z nimi porozumieć. Ostatnie oficjalne poszukiwania odbywają się w dwa tysiące czternastym roku. Nie przynoszą żadnych rezultatów. Po dziewczynie nie ma śladu. Zupełnie tak, jakby zapadła się pod ziemię. Jej telefon i karta od dwa tysiące szóstego roku nie były w użyciu. Rodzina jednak nie zamierza odpuścić. Chce dowiedzieć się, co stało się z Jennifer. Bierze sprawę w swoje ręce i w dwa tysiące siedemnastym roku zatrudnia prywatnego detektywa. Mężczyzna uważa, że kluczem do nierozwikłanej do dziś zagadki są nie amatorzy Jennifer, nie przypadkowi handlarze ludźmi, a robotnicy. Mieszkali nieopodal, mogli znać jej zwyczaje. Może to któryś z nich pukał do niej w nocy, dwudziestego trzeciego stycznia, by sprawdzić, czy już wróciła z wyjazdu. Mogli namierzyć Jennifer tuż po wyjściu z mieszkania, poczekać, aż zamknie drzwi, następnie schwytać, zanim zdążyła zadzwonić do Roba, zabrać do pustego budynku. Jeden z nich mógł porzucić później jej samochód na sąsiednim osiedlu i jak gdyby nigdy nic, wrócić na budowę, co potwierdzałoby nagranie z monitoringu i tropiący pies. W grudniu dwa tysiące osiemnastego roku rodzina wnosi pozew przeciwko policji w Orlando z prośbą o udostępnienie akt i zamknięcie sprawy. Sąd przychyla się do prośby. Rok później, w marcu dwa tysiące dziewiętnastego roku, bliscy Jennifer stają się jedynymi właścicielami ponad szesnastu tysięcy plików i sześćdziesięciu siedmiu godzin policyjnych nagrań. Przekopując sterty materiałów i przepytując kolejnych byłych mieszkańców, detektyw natrafia na bardzo istotną informację, która może całkowicie zmienić bieg śledztwa. Okazuje się, że w listopadzie dwa tysiące szóstego roku, dziesięć miesięcy po zaginięciu Jennifer, na policję zgłosiła się pewna kobieta. Powiedziała, że wczesnym rankiem nad jeziorem Fisher, dwadzieścia kilometrów od Mosaic Milenia, widziała mężczyznę, który podjechał ciemnym pick-upem i wrzucił do jeziora coś, co wyglądało na zrolowany dywan. Widok ten był dość nietypowy i zarazem niepokojący, bo okolica była w tym czasie odludna. Informacja ta jest o tyle zastanawiająca, że w dniach poprzedzających zdarzenie robotnicy kładli dywany w obiekcie, który wykańczali. Jeszcze tego samego dnia rozpoczyna się penetrowanie jeziora. Niestety, mimo wielogodzinnych poszukiwań, policyjnym nurkom nie udaje się znaleźć nic, co mogłoby postawić kropkę w tej nierozwiązanej sprawie. W styczniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, a więc za dwa miesiące, minie piętnaście lat, odkąd zaginęła Jennifer. To coś, co nie daje mi żyć. Wciąż mnie prześladuje, mówi przejęty detektyw. Nie spocznę, dopóki nie dowiem się, co ukryto w dywanie.
Jeśli nie uzyskamy odpowiedzi, nasza rana w sercu nigdy się nie zabliźni, dodają zrozpaczeni rodzice. Na koniec mam dla Was małą niespodziankę. Audiobook Wrócę po Ciebie, który powędruje do dwóch osób, jednego subskrybenta i jednego patrona. Żeby wziąć udział w konkursie, wystarczy napisać komentarz, zostawić lajka i upewnić się, że subskrybujecie kanał. Wyniki ogłoszę w kolejnym odcinku. Dziękuję Wam bardzo za dziś i do usłyszenia wkrótce. Pozdrawiam.